Jeżeli zgłaszamy się do specjalisty, idąc na przykład do stomatologa czy mechanika, to oczekujemy, że to on będzie nas obsługiwać. W końcu za to zapłaciliśmy. Zwłaszcza jak zdecydowaliśmy się na jego usługi, słysząc pochlebne opinie na jego temat. Co powiedziałbyś jednak w sytuacji, w której umawiasz się na przykład z panią Basią na leczenie kanałowe twojego bardzo bolącego zęba? Pozostała ci polecona przez twojego najlepszego przyjaciela. Wchodzisz do gabinetu, siadasz na fotelu i nagle widzisz, siedząc już opatulony całym tym osprzętem, nieznaną osobę, która podchodzi do ciebie, trzymając w ręku narzędzia stomatologiczne. Nie wiem jak ty, ale ja byłbym bardzo niezadowolony. Z taką sytuacją możesz mieć do czynienia nie tylko jednak u stomatologa, ale także w usługach S E O. Z tego odcinka podcastu dowiesz się, czym jest usługa White Label S E O oraz dlaczego lepiej jest jej unikać. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google. Zacznijmy najpierw od tego, czym są usługi typu White Label. Otóż taka sytuacja oznacza, że może na przykładzie do firmy A zgłasza się osoba, która jest zainteresowana usługami pozycjonowania. Firma A nie ma mocy przerobowych, więc oddaje tą usługę, deleguje tą usługę do firmy B. Firma B wykonuje tą usługę, rozlicza się za jej wykonanie z firmą A, czyli wystawia firmie A fakturę, natomiast firma A wystawia klientowi, który do niej trafił, również fakturę za zrealizowane usługi. Za usługi, które klient chciał, aby wykonała mu firma A, ale firma A, nie mogąc tego zrobić, oddelegowała to firmie B. Czy jest to dobre podejście? Czy jest to uczciwe podejście? Powiem tak, moim zdaniem, jeżeli klient zostanie poinformowany przez firmę A, że nie posiada ona niezbędnych zasobów do tego, aby zająć się jego zleceniem, to jest to sytuacja, którą można zaakceptować. W praktyce jednak wygląda to tak, że klient o tym nie wie i decydując się na skorzystanie z usług firmy A, decyduje się na nie, ponieważ słyszał o niej na przykład wiele dobrego, ktoś polecił mu tą firmę, albo też przeczytał jakieś opinie w internecie i wyszedł z założenia, że właśnie to ta firma nadaje się do tego, aby pozycjonować jego stronę. No ale to podobnie jak ze stomatologiem. Jeżeli idziemy do specjalisty, ponieważ jest dobry i ten specjalista nie ma czasu, no to nie oczekujmy, że jakość usług, jaka będzie świadczona przez stomatologa, który będzie się miał zająć nami, ponieważ nasz główny stomatolog nie ma na to czasu, będzie zawsze na co najmniej takim samym poziomie. Owszem, nie mówię, że nie będzie, natomiast prawdopodobieństwo zaistnienia takiej sytuacji, zwłaszcza w usługach S E O, jest bardzo niskie. Uważam, że usługi typu White Label w branży S E O nie powinny mieć miejsca, ponieważ klient musi być informowany o tym, kto zajmuje się jego stroną i co jest wykonywane. Wszelkiego typu delegowanie na zewnątrz i zarabianie na prowizji z tytułu polecenia komuś takiego klienta jest, mówiąc wprost, nie na miejscu. Z jednym małym wyjątkiem, że firma A powie takiemu klientowi, że nie może się zająć jego tematem, posiada jednak znajomą, zaprzyjaźnioną firmę B, która świadczy takie usługi na podobnym poziomie i może ją polecić z czystym sumieniem, ponieważ wie, że dobrze wykonuje swoją pracę. No ale wówczas to nie będzie już White Label S E O, tylko będzie to po prostu przekierowanie klienta od firmy A do firmy B. To już będzie całkiem inna sytuacja, dlatego zachęcam Cię do tego, aby nawiązując współpracę z firmą S E O, upewnić się, kto tak naprawdę będzie wykonywać pozycjonowanie Twojej strony. Powodzenia! Jeżeli w trakcie słuchania tego odcinka nasunęły Ci się jakieś pytania, pamiętaj, że możesz się ze mną w każdej chwili skontaktować. Wejdź na seoprofi kropka pl ukośnik kontakt. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.